I przechodzimy do piątej spółki. CommScope zamyka zestawienie. Firma z mniejszą rozpoznawalnością, ale z bardzo solidnym zapleczem w infrastrukturze dla centrów danych i sieci, czyli dokładnie tym, co jest niezbędne dla fizycznego rozwoju A I. CommScope to producent sprzętu sieciowego i telekomunikacyjnego z siedzibą w Karolinie Północnej. Ich działalność jest mocno skoncentrowana na infrastrukturze centrów danych, co jest kluczowe dla skalowania A I na dużą skalę. W ofercie mają wszystko, od światłowodów i routerów po kompletne rozwiązania sieciowe dla największych dostawców chmury. Dzięki swojej jednostce Ruckus rozwijają systemy, które wykorzystują sztuczną inteligencję do zarządzania siecią i automatyzacji. W tym także rozwiązania typu agent A I, czyli systemy podejmujące decyzje w czasie rzeczywistym bez udziału człowieka. W pierwszym kwartale roku spółka osiągnęła jeden i jedenaście dziesiątych miliarda dolarów przychodów, co oznacza wzrost o dwadzieścia trzy procent rok do roku. Samo ich działanie związane z infrastrukturą światłowodową urosło aż o osiemdziesiąt osiem procent.